Siemaneczko, z tej strony Dirtowy Bubu i witam Was w Dirtowej Akademii. I dzisiaj pokażę, w jaki sposób zrobić no foota. Zapraszam. Okej, ale na czym polega ta sztuczka? Sztuczka ta polega na wyskoczeniu z rowerem i zdjęciu dwóch nóg z pedałów, rozszerzenie ich i następnie wróceniu i wylądowaniu. Brzmi prosto i takie właśnie jest. Ok, jak już wiemy, na czym polega ta sztuczka, to warto by było wspomnieć o tym, jak najłatwiej jest się jej nauczyć. Trik ten podzieliłem dla Was specjalnie na trzy poziomy i właśnie pierwszym z tych poziomów będzie nauczenie się tego na flacie. I tutaj jest bardzo ważna uwaga dla osób, które posiadają rowery zawieszone typu full suspension. Nie odbijajcie się z zawieszenia podczas robienia tej sztuczki, bo jeżeli się w locie będziecie wybijać z tego zawieszenia, przy okazji zrobicie to za szybko, to może to mieć naprawdę niefajne konsekwencje i wylecicie przez przednie koło, tak. No, polecicie po prostu na dziobaka. Także starajcie się nie zasysać, nie wybijać się z zawieszenia. No a ćwiczenie wygląda tak. Tak wygląda pierwsze ćwiczenie, ćwiczenie, które każdy z Was jest w stanie na pewno wykonać. Możecie to sobie robić na parkingu, na jakimś ustronnym miejscu albo tak jak ja tutaj na trawie. Tak jak mówię, przy wybijaniu ważne jest to, żebyście nie robili tego z roweru z zawieszenia, żebyście nie wyskakiwali za daleko w przód, bo wtedy będziecie mieli taką tendencję do lotu na dziobaka. No i to nie jest dosyć fajne, także nic się nie dzieje, jeżeli zostaniecie sobie po prostu z waszymi nogami z tyłu. Po prostu wyrzucanie ich do tyłu będzie bezpieczniejsze niż wyrzucanie ich do przodu. I w tym momencie mogę już powiedzieć pro tipa, że przy wracaniu nóg na pedały warto się spojrzeć na pedały, żeby mieć pewność, że na nie wracacie. Ćwiczenie numer 2, możemy przejść na plecy. Ok, jak już jesteśmy przy drugim ćwiczeniu, to robimy to samo co na flacie, czyli po prostu hop. I tutaj się staramy nie wbijać go sobie tak na petardę w górę, tylko po prostu go tylko delikatnie i zrobić robotę po prostu naszymi nogami. Nasze nogi mają tutaj szeroko się rozsunąć i wrócić z powrotem na pedały. I przy tej sztuczce dużą robotę też robicie rękami, bo jak widzicie, mam je tutaj mocno przytrzymuję, jestem w stanie zatrzymać ten rower i to ma dosyć duże znaczenie, bo nie upadnie wam ten rower od razu i nie wiem, nie zrobicie sobie krzywdy. No ale dobra, przejdźmy na hopę, bo w sumie na hopie jest to łatwiejsze niż na plecach.
Tak jest. Naukę no foota najlepiej zacząć na hopeczce, która jest stolikiem, która ma sobie fragment płaskiego lądowania i na której możemy z tą sztuczką wspólnie progresować. Mam na myśli to, że jeżeli mamy tutaj stolik, to możemy sobie dobierać prędkość od tej mniejszej po tą większą. To znaczy, że jak już się czujemy pewnie, to możemy najechać szybciej, a jeżeli się nie czujemy pewnie, to najeżdżamy wolniej i tak to robimy. Ale jak już jesteśmy przy hopie, to błędem byłoby nie wspomnieć o prędkości. Z jaką prędkością lecimy no foota? No foota lecimy z prędkością taką samą jak każdy inny skok, jeżeli chcemy dolatywać czysto na lądowanie. W momencie, w którym chcemy po prostu się tego no foota nauczyć, jesteśmy tutaj na bezpiecznym stoliku, możemy sobie jechać troszeczkę wolniej, bo będzie nam łatwiej przełamać się, puścić te nogi, wylądować sobie na płaskim, na stoliku, na skateparku, gdziekolwiek to robicie, niż się rozpędzić na pałę i po prostu zbyt szybko wyrzucicie te nogi, polecicie na dziobaka. No nie o to w tym chodzi, także no foota uczymy się stopniowo. Zwiększajmy prędkość i bezpieczeństwo. Safety first. Czyli uczymy się no foota lądując spokojnie na półeczce i potem zwiększamy prędkość. Jak już czujemy się pewnie, to robimy wkleję w lądowanie i umiemy nową sztuczkę. Jako protip wspomniałem Wam o tym, żeby nie zaczynać tego no foota zbyt szybko. Kolejnym z protipów będzie to, żeby mieć tutaj napięty łańcuch. Jeżeli macie napięty łańcuch, to bardzo ciężko Wam się obracają korby do tyłu. Czyli jeżeli wylatujecie z pedałów, to zastajecie je na tym samym miejscu i o to chodzi. To dużo ułatwia no foota. Jeżeli macie bardzo luźny łańcuch i Wam się to wszystko tutaj kręci samo, to nie fajnie się robi no foota. Ale fajnie się robi crank flipa. Ale no foota nie. Podsumowując, najeżdżamy na hopeczkę, wyskakujemy, wypoziomowujemy lot i w momencie, kiedy mamy wypoziomowany ten lot, to dopiero wtedy puszczamy nogi, doginamy go tak jak chcemy. Jak już dogniemy go tak jak chcemy, to wracamy na pedały, odjeżdżamy. A jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to zostaw łapę w górę, koniecznie napisz w komentarzu coś miłego, bo to dzięki Wam rośnie Dirtowa Akademia w siłę i jest zajawa, żeby robić kolejne odcinki w takiej częstotliwości jak dotychczas. Nowe osoby zachęcam do subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych wartościowych treści. No i na dzisiaj to tyle. Z fartem. No a w przyszłym odcinku zrobimy sobie tire graba. Zrobimy sobie tire graba.
Podsumowanie. Wypoziomowujemy lot.
Sorry.
Wypoziomowujemy lot.